O. Dzień dobry. Gdzie jest mój streamer bot? To? Dlaczego? Tylko z czarnym?
A, dru a drugie koło szare, e, czarnego? To sprawdź drugie. Może się przesuszyło. A biały? Właśnie, no to trzeba sprawdzić. Ten biały, czarny. Wtedy będziemy wiedzieć, bo tak to to nie ma sensu gdybać. Wow, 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 ile ludu. Olaf. Ile ludu.
Halo?
Siema.
Siema. Młody, pana to.
To.
A on poszedł.
Gdzie leżał? Tamten wcześniej.
Coś ciekawego zrobimy.
Ten, ten suszyłem ostatnio. Wiesz, że to jest suszony?
No.
Witajcie.
Witaj, Camilo.
Co tam słychać w wielkim świecie?
O, takim wielkim, małym. Wielki świat.
O, ogląda się ten szkolenie smarków, widzę.
Kto ogląda?
Kamil.
<laughs>
Co? Jakie szkolenie? O co ci biega?
Kolejny z Marków. <laughs> Tytuł wpada w ucho.
Patrzę, co Olaf tutaj klepie.
Patrz, patrz na to, patrz. Co nie?
No.
Poczekaj sekundkę. O dobra, jest to ammo, dobra.
I co?
Patrz. sto
No.
dziewięćdziesiąt pięć.
No.
Siema, musz... muszelki, ślimaki, Tomaszu.
No wiem.
Dzień dobry.
No to Ameryki to nie odkryłeś.
To jest bez tego, bez alta, teraz alt.
No to Ameryki nie odkryłeś.
Dodam popę. Popę, popę.
Co?
Dziękuję za lajeczki, ślimaczku.
Ameryki nie odkryłeś.
Ty, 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 ty,
Tylko full auto trzeba.
Nie.
ty, ty.
A,
Szybkostrzelność, jaka tam jest?
ale nie wiem, czy M K nie lepiej zbudować.
Dziękuję, dziękuję. O, jak się ładnie zaczyna. Dziękuję, Tomaszu. Dziękuję za prezenciki.
To ja dam zobaczę, jaką ja mam M-kę z... zrobioną. A tylko muszę ją złożyć, bo jest rozłożone.
Strength, endurance. To co, idziemy?
Yy, ja mam M K osiem siedem osiem jeden.
Standard.
No to jest M K. Także.
To teraz może...
Olaf?
Tak?
Idziemy, idziemy standard?
Mi tam ryba. Posprzedawałem itemy, sianko mam. Zaraz czekaj, zaraz sobie powiem. Ile.
Ejka Efcia, dziękuję Popej za skrzyneczkę z dwudziestoma monetami.
A mówiłem ci, że tego T I moduł znalazłem.
Jeszcze, co, co mówiłeś, Olaf?
Moduł znalazłem do termo.
No ja też.
No i ładnie.
No ja wcześniej, we wcześniejszej grze, co chłopaki padli.
No właśnie widziałem na... Właśnie widziałem na streamie, że ten i T I moduł, i sztabki złota.
I sztabki złota w jednym miejscu, no. Ja tam dwa i pół miliona wyciągnąłem z tej gry, ale pozbierałem prawie wszystkich, prawie w cało, na, na najważniejsze rzeczy, nie?
No to ja dzisiaj dziewięć milionów już mam.
W ogóle... W ogóle ja najpierw...
Już. Gdzie byłeś na dziewięć milionów?
No sprzedałem, dwa czerwone sprzedałem.
Już Efcia włączam. A.
Ja najpierw miałem taką bekę trochę.
Jak dwa czerwone, to nie dziewięć milionów.
No miałem z siedem, osiem.
Dziękuję Popeju, ale dzisiaj jesteś hojny.
Ja w ogóle podczas miałem taką bekę, nie?
Dziękujcie Popejowi.
Że ten, że ty tam znajdowałeś jakiś dług i tak dalej, nie?
Popej skrzyneczkę wysłał, możecie dołączyć do skrzyneczki i prezenciki monetki.
W tym General Office, a jak <laughs> pokazałeś tego case'a, to chłopie.
Nie wiem, czy, czy z tym nie iść.
Do mnie mówisz, Bercik?
To M jeden na początku.
Bercik?
No.
Młody, do mnie mówiłeś przed chwilą?
No a do kogo?
O tym case'ie? Nie no, bo start, start streama jest chaotyczny zawsze. Ale co z tym case'em, że co, że jak zobaczyłeś case'a, to co?
<laughs> To chłopie. Bo, bo normalnie to u ciebie, żeby zobaczyć Reda, to tak trochę ciężko.
Aha, aha, ale śmieszne.
No jak? Co chwilę. Nie? Jaką grę to co chwilę ma.
Oprócz tych, co otrzymasz w tym, w ekwipunku.
No ej, nie mogę roll-up zrobić, co jest? Aha, no tak. Nie, tutaj klawiatura jest.
Co ty tam masz?
Jeszcze raz?
S V D? O Jezu.
E, tym to właśnie to właśnie.
Nawet, nawet S V D-ki nie bierz.
Ja, ja to sprzedaję od razu.
Powiem ci, nie była...
Nie, ja tym nie gram nawet.
To idzie na skawa na, sta na start ze mną, czy nikt nie idzie?
Ja...
Ja mogę zobaczyć, czy bana jeszcze nie mam.
No ja właśnie zaliczyłem.
O ile nie mam jeszcze cooldowna.
Jakiego bana?
No, na skawa.
Cooldowna.
A.
Ja mam półtorej minuty cooldowna, to jak poczekasz, to mogę zacząć.
No.
A o Kamil? I Kamil, ty jesteś, ty chcesz grać T V Station Forbidden?
dziewięć. Wyjebongo, tylko daj znać co.
No mówię. T V Station Forbidden.
Wyjebongo, tylko daj znać co.
Tylko trzeba, kurde, mieć, wiesz, <laughs> nie, nie, mieć, mieć, mieć chęci, że, że można zginąć. Nie? Drogo.
Kur-, kurwa.
Ale można jej wyciągnąć.
Jak ostatnio kurwa się wyjebałem, bo mi zabrakło kurwa dwie sekundy do ekstraktu i trzy bańki straciłem.
Wiecie... <laughs> Ej, słuchajcie. Straciłeś to?
Trzy bańki.
Aha, ła.
Bo mi zabrakło dwie sekundy.
Ty, to ja, to ja ostatniego zabiłem, nie? Ale takiego heada dostał między, między dwie, dwie skrzynki. Do góry jeszcze. Takiego heada wycelowałem na ostatniej chwili, że to było aż dziwne, ale słuchaj, miałem W plecaku dużym miałem jeszcze jeden plecak i jeszcze jeden plecak i chłopaków kaski i tego ja nie mogłem się ruszać. Jakby ktoś mnie znalazł, w tym momencie nie zdążyłby wyrzucić kask tego plecaka, to padam, nie? Ruszać się nie mogłem. Taki byłem grubas.
Znaczy, słuchaj, abyś mi dał informację, gdzie idziemy.
Ej, a, a na T V K jakie klucze są opłacalne?
No to mówię.
E, no, e, ogólnie to...
W każdy możesz trafić, nie? Ogólnie T V jest opłacalny, ogólnie. <laughs> Nawet nie,
Aha, dobra.
Znaczy...
nie do końca klucze, bo na, na Forbiddenie znajdziesz nawet na darmówkach albo na bocznych tych rzeczach
Na Forbiddenie
No.
złote i inne rzeczy.
Znaczy tak teoretycznie największy drop jest w Generalu i w tym, i w
zacznijmy od tego, no, że na samym Forbiddenie wy, wy można wyjść na amunicji.
Tak.
Czekaj, bo...
Killer Forcie.
Amunicja, nie?
Na amunicji możesz wyjść do Forbiddena.
Hejo, hejo, yy, siema młody random.
Jeśli będziesz sam, same skawy lutował, nie
Dzień dobry,
No
będziesz zbierał
jeszcze raz wam
ja wiem, no ja
broni.
dziękuję, że wpadliście.
wiem.
Na samej amunicji potrafisz dwie bańki
Dawaj ready
Idziemy, może oczy nie będą tak
wyjść.
No ja wiem, no ja wczoraj, wczoraj zebrałem, to ja miałem chyba dwanaście staków do M-ki.
płakać cały czas. Bardzo dobre. Bardzo dobre spaghetti zrobiłem. Raz, dwa, trzy i po krzyku.
No jeszcze, jeszcze mi zostało.
No widzisz.
Do M sto dziesięć.
Dobra.
No masakra z tym amon, to jest...
No odpalacie tego, odpalacie tego, tego czy co?
No czekam aż Olaf da ready.
Już.
No ja skawa mam za siedem minut.
No to my zdążymy przyjść z powrotem. Dobra, rozgrzewka skawikowa.
No już.
Siema Macieju.
Też ten.
Siema Macieju.
Dobra, to ja wezmę ten sto dwa. I tyle. No idę weź tam.
O. <laughs> Ja miałem y, zestaw za milion wczoraj i zginąłem pod paru granatów. Dwunasta minuta.
Odebraliście sobie Hell Let Loose na tym? Na Epiku?
Co odebraliśmy?
Jest Hell Let Loose za darmo?
No.
Hell let loose.
Ta zajebista giera. Symulator drugiej wojny światowej.
No, chłopie, to jest takie kozackie. Nie wiem, czy ci ten, czy ci
Uwaga, uwaga.
Nie masz, jak w kogoś strzelisz, nie masz marków, nie masz nic.
siądzie.
Nie masz, nie masz punktów za...
O, fajnie. Ale tu też nie masz marków.
Znaczy, mar znaczy marki masz, takie mniej więcej, ale
No ta.
Ej, tu nikogo nie było.
ale ogólnie to mówię ci, to jest
Coś biega, coś biega dużo.
ja biegam.
Tak, bo pełno skałów jest. Dziecko śpi. Gdzie dziecko?
Poza tym to jest no sporo skałów. Mówię ci, Hell Let Loose jest takie dowalone.
Tap, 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 dziękuję. Tap, tap, tap. Yy, jak się zastanowisz, to yy, taptuj.
Ja muszę na farmę, chłopaki, jeszcze pobiec. Na Stable znaczy.
Czyli... No to chodź. Czekaj. O, giną, strzelają się gdzieś. Od strony Greena. Ale tu dużo ludzi.
Bez kitu jest Hell Let Loose, Jezu, jakie potem.
A idziemy raz na tego? A idziemy sobie raz pójść na... Yy, na deszczowe, tutaj, na ten burzę.
W sensie?
Można, ale
No na, na wale, na tutaj na farmę, tylko na w burzy.
A co?
Deszcz.
Bo jest, o, event jest
A, bo event jest jakiś?
A.
ograniczony, no.
No możemy zobaczyć, możemy.
Farmstone?
A co,
Byłem, ale to kurwa.
Ktoś tu biega pod spodem.
nagrywasz filmik od razu?
Tak. Biega pod spodem, na wejście główne, na wejście główne ktoś przyszedł.
Czy nie?
Dobra.
Hmm.
Poczesaniec?
A, no to trzeba nagrywać trochę, żeby coś poszło, nie?
Znaczy no, bo tam jakiś w ogóle jest od tych, wiesz, od nich, od, od twórców jakby. Oni coś tam.
Od twórców.
No,
Jakiś event, że jak nagrasz krótki filmik.
Jest event, tak, byłem tam, ale boty są ciężkie, więc uwaga, trzeba uważać.
ale nie, chodzi o to, że jak nagrasz i, i wrzucisz na YouTube'a filmik,
Bez przesady.
Co ty gadasz?
no to coś tam możesz wygrać chyba.
No.
O, to nie wiedziałem. No i, na, i tak nagrywam, ale nawet nie wiedziałem o takim tym.
No widzisz?
Więc nie dość, że się content kręci, to jeszcze.
Ja stary streamer jestem, ja już siedem lat temu live, live kręciłem.
Jest na zewnątrz ktoś. Gdzie ty jesteś? Idziesz, Olaf, tam?
No ja idę na Stables.
Ale to zarąbiste, że
Czy gdzie?
A.
nawet jeżeli by tam na dole byli.
Bo ja nie wiem, który to który. Odin i Dustin jest.
O!
Ja jestem z tyłu, koło garażu.
Zło...
Czyli Dustin jest żółty.
Złotą ammo znalazłem.
Idziemy na tą tą? Na tą stables i wychodzimy. A ten to
Ktoś wraca.
Znalazłem dwadzieścia.
kawro.